Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jeden sprzęt nie padł. Nagrywam innym. Dobrze, żeby nie przedłużać. Słuchajcie, ktoś dla tych zaskoczonych. Dostałem darowiznę stówkę od pana Łukasza Leszek Z. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. I stwierdziłem, no, że skoro jest tak, no to trzeba jakąś usługę wykonać. No, nie jestem ojcem prezesem, <laughs> któremu tam bezdomni Maybachy ofiarowują i to mu nie przeszkadza. Natomiast no, ja jakoś tak jestem, mam tą przywarę, że pieniądze biorę, ale za pracę. No i postanowiłem dlatego coś nakręcić. Jak się wyrobię, to jeszcze na koniec coś powiem, żeby nie przedłużać. Słuchajcie, film będzie o religii. Będzie to na luzie film, nie będzie to jakiejś takiej większej spiny, ale jeżeli ktoś mógłby się czuć zakłopotany i nie chciałby na ten temat słuchać, no to wiadomo, polecam historię moją <laughs> albo konkurencję i tak dalej. To widzicie, rzadko który kanał poleca konkurencję, a ja tak. Dobrze. Słuchajcie, ostatnia sytuacja, więc no może akurat nie trafię w temat tutaj odnośnie swojego darczyńcy, no ale trudno, tak to już jest. Jakieś 2 lata temu, może więcej, nie pamiętam, była profanacja Najświętszej Marii Panny i ja byłem tym zbulwersowany. Nagrałem na ten temat filmy i powiem, że podświadomie nawet wyraziłem niejaki po prostu zarzut wobec mojego Boga Jezusa Chrystusa, naszego Boga Jezusa Chrystusa, dlaczego nie reaguje. Profanują Najświętszą Marię Pannę. To było jakieś 2 lata temu, coś w tym stylu w Gdańsku. Pamiętam, że to się odbyło w Trójmieście bynajmniej gdzieś tam. Już pomijam ten fakt profanacji krzyża, gdzie tam genitalia wieszano i tak dalej. I to wszystko jest na bajerze, wszyscy się cieszą. Happening, jakaś nowa sztuka i tego typu bzdety. No ale dobra, ja mówię bzdety w cudzysłowie, bo to dla mnie to była profanacja straszliwa. Ale dobra, spokojnie mówię. Co się dzieje? Zobaczcie, pojawia się ten chiński Bóg, gdzie ja sam z niego się śmiałem, mówię, że ja już, niektórzy mówią, że go odkryli w maju w tamtym roku, tam w lipcu, niektórzy na jesieni i tak dalej, i tak dalej. A ja tylko z niego szydziłem, bo wiedziałem, że to jest wielka kpina już kiedy to się pojawiło w Chinach. W tym.
I co się dzieje? Zobaczcie, mówi się za moich młodych lat, było takie przysłowie, starsi mi opowiadali, kiedyś jeszcze za moich czasów to starszych się słuchało. I oni opowiadali, że jeżeli Bóg kogoś chce ukarać, to co robi? Odbiera mu rozum. Powtórzę, odbiera mu rozum. I zobaczcie, pojawia się chiński Bóg, wszyscy zrzucają się do niego z wiarą, z wielkim szacunkiem. No, ja mówię żart, podobno żyjemy w państwie katolickim. <laughs> Większego barłachu nie ma jak teraz, co się dzieje, ale wracam do tematu. Słuchajcie, no i co się dzieje? Zobaczcie. Mój Bóg Jezus Chrystus co robi? Odbiera im rozum. W jaki sposób? No, włączcie telewizję, radio, a nawet internet i te wszystkie takie tych gości tam w tych sutannach, w tych habitach, w tych ornatach i tak dalej, jak oni się tam wypowiadają. Szczególnie w telewizji. Tam nie ma nic o Bogu. Tam jest o chińskim, o nowym chińskim Bogu. Będą godzinami tłumaczyli, a o jakimś Chrystusie powieszonym gdzieś tam. Jest to istotne. Dla nich zresztą już nie jest istotne żadne święto, ani Jego narodzenie, ani najważniejsze święto katolickie, czyli zmartwychwstanie. Nie potrafią tego nawet uszanować. Szydzą z niego. W tych telewizjach cały czas szyderstwo. Teraz jeszcze w tym tygodniu, cały czas, teraz wielki, wielki post. Jaki to tam wielki post? Szyderstwo, jedno wielkie szyderstwo. Co robi Jezus Chrystus? Zobaczcie, skoro... Po pierwsze, tak jak wspomniałem, odbiera im rozum. Oni nic nie widzą, nie rozumieją, nic nie widzą. I teraz tak. Chrystus jasno mówi, skoro zbezcześciliście mnie, mój krzyż, zbezcześcili, mówię tutaj o tych wszystkich sabacie Episkopatu Polski, łącznie z sabatem rzymskim, watykańskim. To jest sabat. To już nie jest żadna tam wiara, to o czym mówi ten Bergoglio, no to już wielu się wypowiada już <laughs> naprawdę dobrze. I teraz co? W takim razie ja wychodzę z tych świątyń. Mało tego, Chrystus mówi, ja tylko nie wychodzę, ale ja te świątynie nie zamykam. Po co macie profanować i udawać kult? Mój kult. Po co macie? Zobaczcie, w świątyniach katolickich pod tytułem kościoły, tam są jakieś tańce, tam są jakieś halloweenowe zabawy, maskarady. To już wielokrotnie, nie tylko ja, ale wielu mówiło, mnie od początku się podobało, jakieś tam obliczenia, 5, 10, z kościołów zrobiono wręcz jakieś takie punkty libacyjne. Jeszcze nie dużo brakuje, żeby tam się na libację, a może i tak będzie z czasem, że będą tam się lumpy na libację skończyć, do tych budynków. Ale tam Chrystusa już nie będzie.
I Bóg Jezus Chrystus właśnie, widzicie, niedużo to zajęło, ale faktycznie. Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Widzicie, jak teraz tak jak patrzę, ja za bardzo nie jestem zaskoczony teraz już, bo w tamtym roku byłem zaskoczony, zresztą ja wielokrotnie to powtarzam. Wielu mówi, stanie się tragedia, jak upadnie wiara katolicka w Polsce. Proszę Państwa, ta wiara upadła w tamtym roku. W 2020 Wielką Sobotę. To jest moja data, to jest pewna data. To był upadek wiary katolickiej w Polsce. Ona już nie powstała. Teraz tylko się cofa, upada, upada, ale bądźmy dobrej myśli. Ja się tym w ogóle nie przejmuję. Po co nam tradycjonaliści? Czy nie lepiej, żeby do kościoła chodzili ludzie wierzący? Albo oddawali hołd Jezusowi Chrystusowi tylko ludzie wierzący? A ta reszta? Zamaskowanych, przebierańców. Zobaczcie, co jeszcze. No taki temat, to było to. Zresztą posłuchajcie, co oni mówią. Ci czarni. <laughs> Oczywiście mam na myśli stroje zawodników. Oni mówią, że chińskiemu Bogu trzeba oddać w ofierze 6 miliardów ludzi. To jest ofiara. Zawsze jak powstawał nowy Bóg, pamiętajcie, nawet to było niestety, ale nawet to było z przyjściem Jezusa Chrystusa. Też była ofiara, chociaż Jezus Chrystus jej nie złożył. I wyznawcy Jego też nie złożyli. Ale była zbrodnia na niewinnych dzieciach. I teraz pojawia się nowy Bóg z Chin i co robią nowi wyznawcy? Chcą złożyć w ofierze 6 miliardów. Ja czułem, że tak będzie. U nas w Polsce się przymierzają do 20 milionów. 20 milionów położą do piachu. Ale to jest inny temat. Dobra, to byśmy to zamknęli na tym. Jak wygląda kara? A teraz drugi temat. Masoneria. Zauważyliście mojego awatara, moje logo. Dodałem sobie tam takie trzecie oko. Ja już od lata zacząłem się tym interesować. To znaczy, widzicie, nie tak dawno, powiem się już dawno, ale mówię, nie, jak zacząłem to głupotę widzieć, myślałem, że to mnie nawet zmobilizowało, powiem szczerze. Jak zacząłem rozglądać się dookoła, to mówię, dlaczego ci ludzie tak się zachowują, jak się zachowują. Okazało się, że są zahipnotyzowani i to wielu hipnoterapeutów filmy kręcą na tym, bardzo dobrze. To jest hipnoza, ogólnonarodowa hipnoza, ale no, że ja musiałem to, przeczytałem parę książek i tak dalej i zgadzam się z nimi.
Zgadzam się z nimi i teraz wracam do masonerii. W internecie szczególnie jest cała masa heroldów masonerii, jak oni potępiają cały ten świat, wszystko zło przez masonerię. Masoneria zła, masoneria taka, masoneria rytu takiego, owego i siego. Moi drodzy, no więc ja też się zacząłem, zainteresowałem, co to jest ta masoneria. I nigdy, wiecie, do tego za bardzo głowy nie przykładałem. To, tak jak ze wszystkim, zresztą nie miałem czasu. Teraz mam trochę czasu. Masoneria. Słuchajcie, masoneria przede wszystkim ich znak. To są budowlańcy. Tam jest cyrkiel, ta kątownica, kątownik i tak dalej. Ale to są znaki budowniczych. Oni budują. Oni nie wyciągają ręki, daj ta nam, a my się będziemy modlić o wasze dusze. Poza tym masoni są ludźmi wierzącymi. To też mnie zaskoczyło. Ja cały czas zresztą uważam się za katolika. Druga rzecz, co mnie zaskoczyło, to to, że to nie masoni walczą z Kościołem, a Kościół walczy z masonami. To właśnie ja nie widzę masonów, którzy ja jestem mason, tu mam spódniczkę, czy tam coś gdzieś tam, jakieś rytuały odstawiam i ja tu walczę przeciwko. To bardziej Kościół katolicki walczy z masonami. Bój toczy. Nie wiem, o kasę? Ale dobra. Co zauważyłem? Moi drodzy, zauważyłem, że masoni zrobili krok w tył. Druga rzecz, a jeszcze taka rzecz techniczna. No, przyglądałem się masonom, to co oni mają za interes teraz, żeby właśnie w propagowaniu tego chińskiego Boga, co oni mają interes w tym totalnym zamordyzmie finansowym, biznesowym, czyli przedsiębiorców. Skoro sami mają przedsiębiorstwa, no to jaki oni by mieli cel? Tak pomyślmy na logikę. To są budowlańcy, mają firmy i to nie jest tak, że jest 5 czy 10 masonów na samej górze, gdzieś jakiś Bill i ta reszta, Soros i tak dalej. Ja nawet nie wiem, czy oni są w ogóle masonami. <laughs> Bo nie znalazłem informacji, że oni należą, oni są wyrzuceni z masonerii wręcz. Niektóre ryty ci masoni mówią, że oni z tymi ludźmi nie mają nic wspólnego. Bo wyrzucali ich. Bo oni mają przedsiębiorstwa, potężne przedsiębiorstwa. I te przedsiębiorstwa leżą. Te przedsiębiorstwa stają na granicy bankructwa. I ja zadaję tym wszystkim heroldom internetowym takie <laughs> wiadomo, pytanie retoryczne. To co myślicie, że to ktoś budował firmę, pracował i sam ją teraz niszczy? I co, i według was to jest mądre postępowanie i że tak, on teraz zniszczy firmę sobie, to tak jakby wiecie, no, ktoś zbudował dom, a później go podpalił. O, i pójdę teraz, o, podpalę go, no i dobra, pójdę pod most. Dla masonów to żaden interes, ale według zasady Zanim gruby schudnie, to chudy umrze. I masoni wyszli z założenia, skoro sabat, międzynarodowy sabat, w którym bierze udział Watykan, sabat watykański i sabat, a już na nasze polskie podwórko, Episkopatu Polski, bierze w tym czynny udział, przecież to oni rządzą. To jest ich rząd, to nie jest rząd żadnych tam ludzi, to rządzi sabat Episkopatu Polski. I zamyka to wszystko i chce zniszczyć, <laughs> zamyka własne świątynie, zamyka firmy, zamyka wszystko. To masoni stwierdzili, że zrobimy krok w tył. No rób ta co chce ta. Jeżeli tak żeście postanowili, jeżeli postanowiliście tak zrobić, to my przetrwamy. I patrzę szukam właśnie różnych informacji. Okazuje się, że masoni wycofują się, zabezpieczają swoje flanki. Po prostu jak teraz tam jest jeden taki chłopak, to nie jest mason, ale tam jakieś tam budują jakieś osiedla i tak dalej, przygotowują się na tą <laughs> apokalipsę. Podobnie zrobili masoni. Zabezpieczają swoje finanse, wszystko, a wy chcecie zniszczyć ten świat, zbudować nowy. Zobaczcie, że już nasz Jasiek ogłaszał, że trzeba zbudować nowy świat. Ten świat trzeba <clears throat> zdezaktywować. Tego niewielu to widzi, ale są tacy, którzy te słowa pamiętają i ja je pamiętam. Co na temat Jaśka już nagrałem filmik, ten pożegnalny. <laughs> Dobra. Także, tak, a mówię, dzisiejszy filmik jest tego typu. Także widzicie, tyle. Jeżeli ja po prostu aż wsłuchać mi się, są goście, fajnie mówią, polityce międzynarodowej, jest taki kanał, ale jak zaczyna gadać o masonach, no to mi to mitologizujesz, gościu. Tak po prostu tylko mogę krótko powiedzieć, no nie, ja się na to nabrać nie dam. Na żadnych masonów nabrać się nie dam. Druga rzecz, taki jest profesor z Ameryki, on bardzo często był zapraszany, teraz przestali zapraszać. Jeden z jego ostatnich programów, tych tak zwanych mediów katolicko-narodowych, tak to ujmę, i oni tam w pewnym momencie zadali mu pytanie o masonerię. On tam użył, jak on ich nazywa, masę, on nie powiedział masoneria, ale chodziło o masonów, tylko coś tak po angielsku to zmiękczył. Meseni, on jakoś inaczej to powiedział, ale chodziło o masonów. O czym pan mówi do tego redaktora? Masoni w ogóle w tym nie chcą brać udziału. Masoni wręcz przeciwnie. W swoich środowiskach ogłaszają, żeby w tym nie brać udziału, żeby się bronić przed tym. A tu w Polsce heroldowie, modlitewni, wielcy katolicy, masoni książki piszą przez masonów. Nie. Jeden wielki fałsz. Także widzicie, żyjemy w świecie fałszu, fałszu z wielu stron i tak by to było. Jeszcze nagram jeszcze filmik Ostatnio spotkałem znajomą osobę po 70 i przeprowadziłem rozmowę na temat właśnie szmaty na twarzy. Nagram wam filmik, ale to będzie taki filmik no dla takich właśnie osób. No dlatego, że mam trochę czasu. Natomiast mówię, jakby co, kanał jest zawieszony. Aha, dobra, przeciągnąłem, to pociągniemy dalej. Słuchajcie, skoro tak, no to już tylko kwestia techniczna. Jeżeli ktoś sobie życzy, bo naprawdę to ja powtarzam, nie udało mi się zorganizować studia profesjonalnego i dlatego zawiesiłem, ale dopóki mam czas, jeżeli to czasu mi zabraknie, to zakończymy, ale dopóki mam czas, to tak. Jeżeli ktoś sobie życzy, żebym dla niego nagrał film, dla niego, to ja mam taką granicę stówka. Jeżeli 100 zł wpłacasz, dobrze by było, darowizna, a tam dalej albo pod moim filmem napisz, że wpłaciłem i życzę sobie film w takim to, a takim temacie. Żeby to nie było tam 110 tematów. Może, że to nie wypali, ze względu na to, że możesz się zdziwić, jaki ja film nakręcę. Poniżej, tu też zaskoczę niektórych, ktoś powie, a to ty byś chciał od razu, wiesz, stówkę tego, jakbym ci 5 dych przysłał, może być i 5 dych, może być złotówka, nie ma problemu. Ale jeżeli poniżej 50 zł masz przesłać, czy coś takiego, szacunek mam nawet dla tych, kto by złotówkę ktoś przesłał, ale o co chodzi? To wolę, żebyś przy jakimś towarzystwie, gdybyście spożywali dobrą polską wódkę, to wypił kieliszek wódki za youtubera, za mnie. Poprosił mnie, kasy nie chciał, ale prosił mnie, żebym jego zdrówko i ja będę ci za to wdzięczny. I tu bez żadnej tam napinki, że to sobie szydzę i tak dalej. Nie, po prostu uważam, <laughs> że albo grać, albo nie grać. Tak to jest. I dlatego mówię, jeżeli ktoś by sobie życzył film, niech prześle. Ja, dopóki mam teraz czas, dla niego osobiście, a jeszcze musimy określić się, to może już tak jeszcze dodam, czy sobie życzy, żebym ujął jego dane. To będzie od razu na tej planszy startowej. Film sponsorowany, a w sumie to dobrze wyjdzie, film sponsorowany przez taką, taką osobę. Bo zastanawiałem się jeszcze nad takim tematem, ale to może w kwestii tych modlitw i tak dalej, ale to później, to może innym razem. Ale wracamy do tych normalnych filmów. I jeszcze tak na koniec, jeszcze to powiem tak. Jeżeli kogoś bawi, to tak już rozrywkowo, na przykład te moje dyskusje zza kierownicy, okej, jeżeli ktoś sobie życzy, to samo.
Wpłacam stówkę, nie mniej, ale stówkę, 3 filmy. Moje pogaduchy na temat realnych zdarzeń. Jeżeli będę jechał, no nie będą to już profesjonalne. Natomiast wolałbym jednak tak jak teraz tutaj jestem i nagrać coś konkretnego na określony temat. Oczywiście z góry zaznaczam, tak jak do tej pory mówię kodem. Ja nie mam tutaj kancelarii prawnej, żeby się chodzić po sądach i wiecie, o co chodzi, co ja tutaj będę dalej tłumaczył. Także to by było na tyle. Miłego dnia życzę. Nic się nie zmienia w zasadzie. Dobra, zdrówenka na razie.